Dyrektor Muzeum Marii Konopnickiej. Jej dzisiejszy wieczór jest poświęcony. Oczywiście witam przede wszystkim panią Stanisławę Adamik, która wcieli się w rolę pani Mehofferowej, starszej, koleżanki Wiola Pluda, o której dużo ostatnio słyszałem i też słuchałem. Utwory są wszędzie dostępne na YouTubie. Justyna Harris, która nas zaszczyciła suknią, tu zdradzę tajemnicę, nie wiem czy mogę. Pojechała trzysta parę kilometrów, żeby tą suknię w ciągu dwóch dni krawcowe uszyły, zrobiły przymiarkę, a kapelusz jest jej własnej kompozycji i roboty, bo to jest łatwiejsza. Yy, zaszczycił nas pan Wiesław Wójcik, którym poznaliśmy się w piwnicy pod Baranami.
Cieszę się ja się bardzo, tak, tak.
Tak, tak skromny człowiek, to ja puściłem na Facebooku zdjęcie jedno, gdzie byli wszyscy aktorzy i śpiewacy, śpiewaczki. I te osoby, których w ogóle niektórych nie znałem, po raz pierwszy widziałem, odzywały się. Pisały do mnie, ja czwarty po lewej stronie nazywam się tak i tak, dopisz moje nazwisko, bo co się dzieje. Jedyny skromny człowiek nie upomniał się, to był Wiesław Wójcik. I wtedy dopiero się nim zainteresowałem. Wspaniały aktor. Grał w wielu rolach, nie tych głównych, drugoplanowych, ale tam wcielał się w postacie tak, że jak ostatnio oglądałem Człowieka z marmuru, prawda?
No już no. Może nie ostatnio, no ale...
No ale ja ostatnio, <laughs> bo ja mam przerwy.
A, tak dobrze.
To wszystko, co robię teraz, to nie jest zabijanie czasu, bo jeszcze na kogoś czekamy, tak?
To może ogłośmy
Mogę zaryzykować.
Czekamy na żonę Jana Szczepańskiego, Manni Szczepańską.
konkurs.
Ale ona ma prawo być nieobecna, dopiero przyjdzie w tym momencie, w którym powinna przyjść. Dobrze?
Tak, przypuszczam, że już jest.
A ten moment to będzie nasze wspólne pójście tam na górę.
Ja się